Jest kilku wojowników w uniwersum Marvela, którzy znają starożytne sztuki walki lub innego rodzaju kung fu i karate. Kiedyś przedstawiliśmy wam profil postaci Shang-Chi, marvelowskiego karateki, który w przyszłym roku otrzyma własny film. A w dzisiejszym odcinku poznacie jednego z członków drużyny Defenders, człowieka, którego nazywają żywą bronią. Jak sam siebie określa, jest bosym milionerem. Panie i panowie, poznajcie Danego Randa, znanego szerzej jako Iron Fist. Historia. Daniel Rand jest synem Wendella Randa, który jako młodzieniec odwiedził mistyczne miasto Kunlun, materializujące się w Himalajach raz w ciągu dekady. Założone miliony lat temu przez istoty pozaziemskie Kunlun było współrządzone przez potomków kosmitów i potężne istoty nazywane Smoczymi Królami. Byli oni poddanymi magika zwanego Mistrz Han. Rand ocalił życie władcy Kunlun, Lorda Tuana, który adoptował Wendella jako swojego następcę, co było obrazą dla syna Tuana Yuti. W czasie swojego pobytu w Kunlun Rand ożenił się z kobietą o imieniu Shikari i został przybranym ojcem Mirandy Rand Kai. Pewnego razu mistrz sztuki walki wygrał rytualny pojedynek przeciwko Devosowi, który był synem największego wojownika miasta Lei Kunga, The Thunderera. Upoważnił go do walki o moc nieśmiertelnego Shou Lao, człowieka przemienionego w mistycznego węża tysiące lat temu przez smoczego króla Chiatanga. Jednakże chociaż najwięksi wojownicy Kunlun cyklicznie przejmowali moc Shou Lao jako tak zwany Iron Fist, to Rand zrezygnował z mocy. 10 lat po swoim przybyciu do Kunlun, Kung Fu Dan przebywał z Shikari, gdy miasto zostało zaatakowane przez ludzi Yuti. Shikari została zabita, a zrozpaczony Wendell wrócił na ziemię. Po roku został bogatym biznesmenem i ożenił się z Heather Duncan. Podczas jego nieobecności Lord Tuan umarł i został władcą Feng Tui, zostawiając władzę na Kunlun Yuti. Podczas gdy Lei Kung, zawiedziony postawą pokonanego Davosa, wygnał swojego syna na ziemię. Gdy Daniel Rand miał 9 lat, nastąpił czas ponownej materializacji Kunlun. Jego ojciec zdecydował o tym, by zabrać go do miasta razem z Heather. W towarzystwie swojego biznesowego partnera Harolda Michuma podróżowali przez Himalaje. W pewnym momencie Wendell spadł z urwiska, w ostatniej chwili łapiąc się krawędzi skały. Zawołał na pomoc Michuma, który w nadziei na przejęcie firmy Randa doprowadził do jego śmierci. Niedługo potem Heather poświęciła swoje życie w obronie Daniela przed stadem wilków, a jej dusza trafiła do Fengtu. Mieszkańcy Kunlun znaleźli młodego Randa i go uratowali. Sparaliżowany przez odmrożenia Michum dowiedział się o żyjącym Danielu i spędził następną dekadę, przygotowując obronę przed przyszłą zemstą.
Ślubując pomszczenie swoich rodziców, Danny studiował sztuki walki pod okiem Lei Kunga podczas dorastania w Kunlun. Jego najbliższymi przyjaciółmi byli Miranda Randkai, o której nie wiedział, iż była jego przyrodnią siostrą, i miejski chłopiec o imieniu Conald Hu Tien. W wieku 19 lat Rand zażądał i otrzymał pozwolenie na pojedynek o moc Iron Fista z nieśmiertelnym Shou Lao. Rand zgładził Shou Lao w stylu, w jakim nie zrobił tego nikt przed nim, przez co zdobył mistyczną moc Iron Fista. Danny nie wiedział, że śmierć Shou Lao rozgniewała Chiatanga. Chciał w odpowiedzi zniszczyć miasto, lecz został uwięziony przez mistrza Hana. Niedługo potem Rand odpierał zazdrosnych rówieśników z pomocą Konala i Mirandy, którą Konal nauczył sztuk walki wbrew prawom Kunlun. Uciekający z Kunlun Miranda i Konal zostali schwytani przez odwiecznych wrogów miasta, roślinno-podobne istoty zwane Hlitri, i zostali uznani za zmarłych. Międzywymiarowe przejście zostało w tym czasie otwarte i Danny jako Iron Fist udał się do Nowego Jorku, szukając zemsty na Michumie. Pokonał systemy obronne przeciwnika, lecz gdy zobaczył go będącego inwalidą, oszczędził przegranego człowieka. Michum został jednak zabity przez ninja, służącego mistrza Khana. Oskarżony o morderstwo Iron Fist oczyścił swoje imię z pomocą dwójki prywatnych detektywów, z którymi się zaprzyjaźnił. Były to wytrenowana przez samurajów Colleen Wing i była policjantka z cybernetyczną ręką, Misty Knight. Pomimo tego Danny miał wrogie stosunki z jego nowymi partnerami biznesowymi, bratem Michuma, Vardanem i jego córką Joy. Przygody Iron Fista były kontynuowane, gdy stawił czoła kultowi Karakai, wyznawcom bogini Kali, Warhawkowi i kosmicznemu robotowi zwanemu Monstroid. W międzyczasie dowiedział się, że ninja wykorzystują ciało ojca Colleen jako gospodarza i dzięki swojej mocy przerwał te magiczne sztuczki. Niedługo potem Iron Fist wdał się w walkę ze Steel Serpent, wojownikiem specjalizującym się w używaniu tzw. zabójczego dotyku, który zabijał w powolny sposób. Serpent był w przeszłości dwukrotnie pokonany przez Yuti, gdy chciał przejąć władzę w Kunlun i stał się ofiarą swojej własnej broni podczas starcia z Iron Fistem. Po tym jak Danny uratował kobietę o imieniu Jade przed agentami Dasha Khana, demonicznego wojownika, który podbił Fengtu. Iron Fist i Jade musieli stawić czoła większej ilości agentów. Podczas tych wydarzeń dusza Jade połączyła się z kosmicznym bytem zwanym Firebird. Iron Fist pokonał Silver Dragona i odkrył, że była ona duszą jego matki Heather. Wtedy Danny pokonał w walce Khana, używając kamienia duszy, naprawił ziemię i przywrócił swoją matkę do spokojnej egzystencji w życiu po śmierci. Chociaż zakochał się w Jade i chciałby, żeby była śmiertelniczką, wiedział, że ludzkość potrzebuje Firebird i użył kamienia duszy, by wyleczyć Jade. Przez następne kilka miesięcy Iron Fist stał się znanym bohaterem i wdał się w walki z takimi przeciwnikami jak Mistrz Han, Scimitar, Chaka, Wrecking Crew i Sabretooth.
Czasami pracował z innymi mistrzami sztuk walki, jak Sons of the Tiger, White Tiger i Shang-Chi, który później pomógł mu ocalić Kunlun przed magikiem Quan Starem. Wtedy też Daniel stawił czoła Davosowi, wygnanemu synowi Lei Kunga, który chciał przejąć moc Iron Fista. Nazywając siebie Steel Serpent, Davos przejął moc, jednak szybko ją stracił i został pokonany przez żelazną pięść, a jego dusza została uwięziona we wnętrzu kosmicznego Contemplator's Anomaly Gem. Rand stał się kochankiem Misty Knight i obronił ją przed Luke'em Cage'em, supersilnym najemnikiem szantażowanym przez przeciwnika Misty, Bushmastera. Daniel, Knight i Colleen Wing pomogli Luke'owi pokonać pana Gumę i niedługo potem Iron Fist stworzył z Cage'em spółkę znaną jako Heroes of Hire, biorącą zlecenia jako ochroniarze i prywatni detektywi. Mimo iż obaj bardzo się różnili, stali się najlepszymi przyjaciółmi. Fist i Cage podjęli walkę z Khanem, który prześladował Kunlun. Zjednoczony z Lei Kungiem, żelazną pięścią, dowiedział się, że populacja miasta została zdziesiątkowana przez Hylitri i razem z Luke'em poprowadzili wojowników Kunlun do walki z przeciwnikami. Pobyt na ziemi zmienił Randa i rozczarował go reżim w mieście. Został wtedy porwany przez adoptowanego wujka Yuti, który miał nadzieję, że użyje go do złagodzenia mistrza Khana. Jednakże nawet Khan bał się pełnej mocy Iron Fista i został zmuszony do uwolnienia swoich wrogów. Danny zniszczył mistyczny szmaragd, który stabilizował połączenie miasta z ziemią, sprawiając, że przyszłe połączenia były nieprzewidywalne. Powrócił z Cage'em do Nowego Jorku. Khan został uwięziony na ziemi i nie był w stanie zapobiec ucieczce Chiatanga, który prawie zniszczył Kunlun. Później Han wtajemniczył Warda Meachuma, wrogów Cage'a, Shadesa, Comnage'a i Ferę w plan przeciwko Randowi. Fera była jednym z wilków, który zabił Heather Rand. Otrzymała ludzką formę przez magiczną moc Shiraira i została zniewolona przez Hana, który użył kamienia mocy Skłon, aby ukraść moc i siły życiowe Fista, prawie go zabijając. Ale z pomocą Cage'a, Misty, Colleen El Aguili i policjanta Rev Scare, wojownik z Kunlun odzyskał swoją moc i znowu wygnał Hana. Wiele miesięcy później Danny i Luke zaprzyjaźnili się z Bobim Wrightem, kłopotliwym chłopakiem, który potrafił przemienić się w superbohatera Captaina Hero. Nie wiedzieli, że Wright tak naprawdę był Super Skrullem, potężnym kosmitą, którego mistrz Han zahipnotyzował w przyjaźń z Iron Fistem. W tym czasie Han we własnej osobie przyjął formę policjanta Tyrone Kinga i romansował z Misty Knight, aby zniszczyć swojego wroga. Krótko po tym Danny był poddany zabójczej radiacji i razem z Cage'em i Wing powrócił do Kunlun. Nauczony mocy leczniczych przez Lei Kunga, Iron Fist dowiedział się, że atak Chiatanga był odpowiedzią na zabicie Shou Lao. Był dręczony wyrzutami sumienia, lecz został wyleczony przez przyjaciół, którzy wygnali Chiatanga.
Przygotowując się do powrotu na Ziemię, Danny został sekretnie wpędzony w zasadzkę Hylitri, którzy wysłali duplikat wierzący, że jest Iron Fistem. Chiatang pojawił się na Ziemi, gdzie Han jako Tyron King zniszczył go. Jednakże nawet Han nie był świadomy podmiany Hylitri. Niedługo potem duplikat Iron Fista uleczył Bobby'ego Wrighta, który umierał. Próba się udała, ale Wright cierpiał na powrót choroby i jako Captain Hero pobił duplikat na śmierć w napadzie szału. Han uwierzył w śmierć swojego przeciwnika, uwolnił Super Skrulla i porzucił tożsamość Kinga, zostawiając Cage'a, który winił się za śmierć Iron Fista. Przez miesiące prawdziwy Iron Fist był więźniem Hylitri, ale kiedy Super Skrull własnoręcznie uwolnił Iron Fista, Knight i Wing dowiedziały się, że duplikat, który został spalony, zmienił się w roślinopodobną istotę. Po pokonaniu Super Skrulla przez Namora, Misty i Colin zabrały go do Kunlun, gdzie Danny został uratowany. Niedługo potem Iron Fist pomógł Cage'owi pokonać ponownie Bushmastera. Cage był szczęśliwy, że odzyskał przyjaciela, ale nie był zainteresowany reformacją Heroes for Hire. Gdy Han z zemsty przywrócił Namorowi amnezję, Fist pomógł Misty i innym odnaleźć króla, przywrócić jego pamięć i pokonać Hana, którego Namor zniszczył. Danny pomógł innym bohaterom podczas walki z mistycznym Legion of Vengeance, Sabrethoothem i siłami seryjnego mordercy zwanego Carnage. Kiedy Rand stracił wiarę w siebie, Contemplator zrozumiał, że wewnętrzne zamieszanie w psychice Randa naruszyło kosmiczną równowagę przez jego połączenie z mocą Shou-Lao. Połączył Daniela znowu z Anomaly Gem, który został zniszczony podczas inwazji Hylitri. To przywróciło do życia Steel Serpenta, który ukradł moc Randa i próbował podbić Kunlun. Iron Fist stoczył walkę z Serpentem i odzyskał swoją moc. Wtedy też odnowił związek z Misty. Miesiące później, kiedy najwięksi bohaterowie Nowego Jorku zostali zniszczeni przez Onslaughta, Iron Fist przywrócił światu nadzieję i mistycznie połączył się z Kunlun, mając nadzieję sprowadzić je na ziemię i zmienić świat. Po wykupieniu przez firmę Namora Oracle in Grand Meaulnes, Iron Fist zafundował i sformował nową wersję Heroes for Hire, aby przywrócić ludziom wiarę w bohaterów. Ta drużyna znowu połączyła go z Cage'em. Członkowie byli zawiedzeni, kiedy Namor sprzedał Oracle, ale razem z nim Heroes for Hire Stark Fuikawa. Po wyrzuceniu z zespołu przez nowych pracodawców Cage'a i Ant-Mana za to, że byli notowani, pozostali członkowie zawiesili działalność. Tygodnie później Iron Fist został wmanipulowany w kradzież potężnego klucza Zodiaku przez Death Stinga, którym okazała się Miranda Randkai, która razem z Konalem była zmuszona służyć Hylitri. Rand spotkał parę ich mistrzów i oboje prawdopodobnie zostali zabici, jednak okazało się, że Death Sting przeżyła.
W tym czasie bohaterowie przypuszczalnie zniszczeni przez Onslaughta powrócili i Danny zrozumiał, że ludzkość odrzuci zasady Kunlun, więc postanowił zatrzymać proces, który rozpoczął, ale młody zabójca z Hans Yunzo Muto ukradł jego moc, żeby zrealizować polecenie i przenieść miasto do Japonii. Dusza Heather Rand powiedziała Danielowi, że Muto nie może z nim wygrać. Niechętnie ryzykując zniszczenie miasta, Fist połączył siły z Wolverinem, Yuti i innymi, aby pokonać Muto, zanim Kunlun połączy się z Tokio. Wtedy Yuti dźgnął nożem Randa, tłumacząc, że jego śmierć rozłączy miasta. Miasto powróciło na swoje miejsce, ale Iron Fist spotkał w Fengtu swoich dumnych z postawy syna rodziców, którzy przywrócili go do życia. Z powrotem w Nowym Jorku były przeciwnik Heroes of Hire, Night Sage, przywrócił do życia Chiatanga, aby użyć go przeciwko obecnemu wrogowi, Black Pantherowi. Chiatang obrócił się przeciwko niej, uwolnił pełną moc Iron Fista i zmusił go do walki z Pantherem, ale Danny odzyskał zmysły i pomógł pokonać wroga. Wracając do walki z przestępcami, odkrył, że to go nie satysfakcjonuje i ruszył szukać nowej ścieżki. Wygląda na to, że wszystkie drogi prowadzą do Kunlun, gdzie niedługo potem stawił czoła Chi, magikowi wygnanemu z miasta wiek temu. Przeciwnik miał nadzieję użyć niezwykłego związku Randa z miastem do jego podbicia. Fist pokonał go i zaakceptował swoją rolę bohatera ponownie. Później Danny przejął rolę Daredevila, gdy Matt Murdock został wysłany do więzienia. Podczas Civil War Danny kontynuował udawanie Daredevila, stał po stronie Kapitana Ameryki w Secret Avengers i został wtrącony do więzienia w Negative Zone. Po ostatecznej walce i śmierci kapitana, Rand został członkiem działającej w ukrytu nowej wersji Avengers. Dowiedział się również, iż przed nim było już 65 posiadaczy mocy Iron Fista, a ostatnio działający przed nim Orson Randall obiecał nauczyć go całkiem nowych rzeczy związanych z działaniem jego mocy. Obecnie w komiksach Danny wciąż współpracuje z Luke'em Cage'em. Reaktywowali na krótki okres czasu ich dawną spółkę Heroes for Hire. Iron Fist jest obecnie bohaterem ulicznym. Nie walczy ramię w ramię z Avengers, lecz zostaje na uboczu, walcząc z drobnymi przestępcami lub zmaga się z takimi organizacjami jak Hand. Moce. Iron Fist posiada wiele talentów. Poprzez koncentrację Iron Fist potrafi wykorzystać swoją energię duchową lub chi, aby podnieść swoje fizyczne umiejętności daleko poza ludzki poziom. Koncentrując swoje chi w dłoni, może uderzyć nadludzką energią Shou Lao i tymczasowo sprawić, iż pięść ma niesamowitą siłę. Staje się również odporna na ból i inne kontuzje. Jednakże ten proces osłabia go mentalnie i zazwyczaj potrzebuje czasu na regenerację, aby powtórzyć proces.
Iron Fist może sam wyleczyć swoje urazy oraz choroby, jak również użyć swojej mocy do leczenia innych. Potrafi wyczuwać mistyczną energię, najczęściej tą związaną z Kunlun. Potrafi połączyć swoją świadomość ze świadomością innej osoby, umożliwiając jej odczuwanie emocji i wspomnień innych. Ma niesamowicie dobry wzrok, ale nie jest pewne, czy osiąga on nadludzki poziom. Jego całe ciało jest przystosowane do walki i pozwala mu adaptować się do każdego środowiska. Czasami potrafi zaabsorbować wymierzoną w niego energię i przerobić ją tak, aby podnieść swoją własną siłę. W szczególnych warunkach potrafi nawet tak skupić swoje chi, że może otwierać przejścia między wymiarami. Iron Fist jest nadzwyczajnie wysportowanym wojownikiem, wyszkolonym w walce wręcz. Jest mistrzem we wszystkich sztukach walki Kunlun i w wielu ziemskich. Wyszkolony jest również w użyciu wszystkich broni wykorzystywanych w sztukach walki. Posiada prawie kompletną kontrolę nad swoim systemem nerwowym, dzięki czemu potrafi znieczulać swoje ciało na ból. Polecanki. Żeby jeszcze lepiej poznać postać Iron Fista, polecamy Wam zapoznać się z komiksami takimi jak Marvel Premiere, zeszyt 15, w którym zadebiutował Iron Fist, Deadly Hands of Kung Fu, Power Man and Iron Fist Heroes for Hire, Iron Fist The Return of Kunlun, Immortal Iron Fist, The Defenders z 2011 roku, Power Man and Iron Fist z 2015, Defenders z 2017 i seriale Mega Spider-Man, Iron Fist i Defenders. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dajcie nam znać w komentarzu, czy znacie i lubicie Iron Fista oraz o kim lub o czym chcielibyście zobaczyć następny odcinek na naszym kanale. Jeżeli materiał się Wam spodobał, koniecznie zostawcie lajka oraz subskrypcję z zaznaczonym dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z najnowszymi materiałami na naszym kanale. Do następnego!